I witam Państwa bardzo serdecznie. Tym razem strzelnica sportowa Mosir, Klub Strzelecki Kołobrzeg, Jacek Niewęgłowski, prezes, Henryk Stranc, wiceprezes i pierwsza gruba ryba w kontekście sędziowania oczywiście w województwie zachodniopomorskim.
Witam.
Tak, panie Henryku, dobrze mówię?
Tak, przewodniczący Kolegium Sędziów Zachodniopomorskiego Związku Strzelectwa Sportowego.
Tutaj pozwoliliśmy sobie na, na taki mały żarcik, bo wcześniej prezesem był Henryk Stranc, że tak sobie się zamieniacie jak Miedwiediew z Putinem, ale kto jest Miedwiediewem, a kto Putinem?
Znaczy, tak jak wcześniej wspominaliśmy, my po prostu nam razem współpracujemy wspólnie, dlatego dzielimy się naszymi funkcjami, które tu w klubie mamy i, i mi się wydaje, że to wszystko dobrze działa, bo jak na razie rozwijamy się cały czas, także to robimy swoje cały czas.
Strzelnica kołobrzeska oczywiście jest bardzo popularna, wszyscy tu przychodzą. My no, oczywiście by, bywamy na zawodach organizowanych przez Klub Strzelecki Kołobrzeg w hali Łuczniczka, ale również w waszej strzelnicy tutaj, może mikroskopijnej, ale bardzo, panie Jacku, popularnej, bo zważywszy, że na porę roku, którą teraz mamy i na to, że ludzie wolą spędzać czas w plenerze, w strzelnicy cały czas ruch.
Tak jest. Ruch jest na okrągło, także w godzinach otwarcia można sobie przyjść postrzelać. Trenują nasi zawodnicy. Teraz będziemy robić taki turniej miast i gmin, który jest zaplanowany między dwudziestym szóstym maja a pierwszym czerwca, to jest między Dniem Matki a Dniem Dziecka i zapraszamy wszystkich chętnych do udziału w zawodach organizowanych przez MOSiR i przez Klub Strzelecki Kołobrzeg.
No właśnie, dochodzą do nas tutaj odgłosy wystrzałów w strzelnicy, do której też zajrzymy. Tymczasem, panie Jacku, kiedy rozmawialiśmy ostatnio na antenie Radia Kołobrzeg, bardzo dużo było komunikatów, bardzo dużo było informacji, które przekazał pan na naszej antenie i wniosek wysuwam tylko jeden. Bardzo dużo się w Klubie Strzeleckim Kołobrzeg dzieje.
Tak, no wspominałem o tym, że odbył się u nas egzamin na patent strzelecki. Teraz już przygotowujemy się do kursu i do egzaminu na sędziów strzelectwa sportowego. No i oczywiście do, do zawodów, które teraz są, przygotowujemy dla juniorów młodszych, po wakacjach będą dla, dla młodzików. I byliśmy w niedzielę, w sobotę w Bydgoszczy na takim sprawdzianie przed Ogólnopolską Olimpiadą Młodzieży. Też były zawody ogólnopolskie, Puchar Prezesa Zachodniopolskiego Związku Strzelectwa Sportowego. Także przyjechały, przyjechali zawodnicy kluby z całej Polski. Od nas wystartował Krzysztof Jerzewski w swojej kategorii wiekowej, w swojej konkurencji na czterdziestu pięciu startujących zajął dwudzieste miejsce. No i tak troszeczkę analizowałem jego ten wynik. No i tak porównywałem do takich największych klubów. Zawisza Bydgoszcz, najlepszy z zawodników był dwudziesty pierwszy. Śląsk Wrocław, najlepszy zawodnik piętnasty.
Legia Warszawa, najlepszy zawodnik dwudziesty piąty. Także myślę, jak na nasz skromny budżet, na nasze skromne tutaj działania, to jest bardzo dobry wynik.
No właśnie, drogi Henryku, tutaj Henryk Stranc reprezentuje barwy Millennium, barwy Mosiru, bo Mosir wam bardzo pomaga. Pozycja Krzysztofa Jeżewskiego, wychowanka no, skromniutkiego, małego przecież klubu, klubu strzeleckiego, ale bardzo sympatycznego Kołobrzeg, chyba może cieszyć, prawda?
No oczywiście może cieszyć, to jest zawodnik, który tutaj u nas trenuje już kilka lat, także spodziewamy się, że powiedzmy w przyszłości będzie miał właśnie sukcesy o wiele większe niż do tej pory. Do tej pory to wygrywał tutaj Wojewódzkie Olimpiady Młodzieży. No a teraz w tym roku właśnie postaraliśmy się ruszyć powiedzmy już w kraj, żeby zdobywać sukcesy na tej naszej arenie ogólnopolskiej. No i właśnie teraz planując te zawody, ten Puchar Prezesa Polskiego Związku, to była taka właściwie pierwsza eliminacja do Olimpiady Młodzieży i tak jak rozmawiałem z trenerami, którzy w poprzednich latach brali udział w tych zawodach, że ten jego wynik już kwalifikuje go do udziału w Olimpiadzie. Także miejmy nadzieję, że w lipcu właśnie, jeśli będzie główna ta impreza dla juniorów młodszych, no to Krzysztof będzie nas, będzie nas już reprezentował. A za miesiąc w Bydgoszczy znowu będą eliminacje międzywojewódzkie do Olimpiady Młodzieży. Tam jeszcze wystawimy szerszą ekipę, jeszcze dojdą tutaj dziewczyny do składu naszej reprezentacji i miejmy nadzieję, że one też wywalczą ten awans.
Proszę Państwa, bardzo cieszą nas oczywiście sukcesy wychowanków klubu, bo Klub Strzelecki Kołobrzeg można podzielić chyba, jak już wcześniej rozmawialiśmy z Jackiem Niewęgłowskim czy z Henrykiem Strancem, na to, to, takie dwa działania, czyli działania typowo sportowe, zawodnicze i działania takie typowo sport, rekreacyjne, czyli coś takie hobby, prawda?
Tak, tak, oczywiście, bo to strzelnica jest dla każdego. My tak samo do klubu przyjmujemy nie tylko zawodników wyczynowych, stricte tych, którzy chcą utrzymać, chcą powiedzmy trenować, startować w zawodach najważniejszych w Polsce, ale przyjmujemy każdego, kto chce po prostu prowadzić strzelectwo sportowe, nawet na tym poziomie rekreacyjnym. Oczywiście każdemu dajemy szansę taką, kto będzie miał takie możliwości, chęci startowania w najlepszych zawodach w Polsce, w Mistrzostwach Polski. Ja przypomnę teraz właśnie pani Gabriela Antos wraz z mężem Sławomirem Antosem wrócili z powrotem do strzelectwa sportowego i właśnie za tydzień będą brać udział w drugiej rundzie Pucharu Polski. I oczywiście planują też start w Mistrzostwach Polski Seniorów, także spodziewamy się też dobrych wyników. Wiemy, że to są zawodnicy utytułowani już wcześniej, którzy odnosili sukcesy nie tylko na antenie krajowej. Ja przypomnę, że pani Gabriela Antos kiedyś była mistrzynią świata, oczywiście jako juniorka. I teraz bardzo miły akcent, który nas spotkał właśnie na strzelnicy Zawiszy, bo ona wywodzi się właśnie z Bydgoszczy, tam rozpoczynała swoją karierę strzelecką. Zauważyliśmy jej zdjęcie jeszcze z podpisem Gabriela Nowakowska, jeszcze właśnie jak była juniorką, panienką, trenowała w Bydgoszczy i po tylu latach, ona już chyba tam dwadzieścia lat już nie trenuje w Zawiszy, ale jeszcze to zdjęcie jej jest tam w gablocie pamiątkowe i widać, pamiętają o nim, rozmawialiśmy z trenerami, którzy tam właśnie są też w Bydgoszczy, pamiętają o niej, no i bardzo też się ucieszyli, że wracają do sportu, do tego wyczynowego i też będą właśnie brać udział w tych najważniejszych zawodach. Także spodziewamy się jeszcze sukcesów Yy, Mówię nie tylko Krzyśka, jeszcze mówię Gabrysi i Sławka. No mówię jeszcze kilku młodzików, którymi, którymi wystartujemy we wrześniu właśnie w tych Mistrzostwach Polski Młodzików, które będą się odbywały. Także mam nadzieję, że to wszystko będzie się rozwijało, ale zapraszam wszystkich na strzelnicę tutaj. Ona czynna jest od wtorku do piątku, od szesnastej do dwudziestej, w sobotę od dziesiątej do osiemnastej, właśnie żeby spróbować strzelectwo sportowe i kto wie, co w nas drzemie i może akurat odkryje się jakiś talent. To jest sport dla każdego. Tak jak powtarzałem wielokrotnie, że możemy odkryć swój, swój talent, którym nie wiemy, powiedzmy, o którym nawet nie mają pojęcia, że akurat to jest talent do strzelectwa sportowego, bo to jest w takiej specyficznej dyscyplinie sportu, ale mimo wszystko bardzo popularnej. Także ja zapraszam wszystkich tutaj bardzo serdecznie.
Zapraszam oczywiście również z Henrykiem Strancem. Tymczasem Klub Strzelecki Kołobrzeg znany jest z tego, że organizuje świetne imprezy, na których pojawiają się nawet olimpijczycy i zawsze jest do dyspozycji na przykład czy władz miasta, czy, czy Regionalnego Centrum Kultury, kiedy organizowane są imprezy związane z odzyskaniem niepodległości, czy ostatnio Wielka Majówka, to panie prezesie zawsze jesteście do dyspozycji. W, w czasie majówki też był turniej strzelecki.
Był turniej strzelecki i teraz zapraszam już, jak mówiłem na początku, na właśnie turniej organizowany przez gminy i miasta polskie, który właśnie się odbędzie między Dniem Matki a Dniem Dziecka.
Zapraszamy serdecznie tutaj gwiazdą i można powiedzieć taką twarzą, nazwiskiem Klubu Strzeleckiego Kołobrzeg jest Gabriela Antos, mistrzyni świata juniorek z Sarajewa, ale w Ustce w turnieju, w którym wziął udział również Henryk Stranc, gwiazdą akurat był małżonek pani Gabrieli, prawda?
Tak, tak. Sławomir Antos był oczywiście gwiazdą. Sławek jest, prawdę mówiąc, gwiazdą naszego klubu. Do tej pory to jest najbardziej utytułowany zawodnik, który był w barwach naszego klubu. On wielokrotnie, kiedyś jak był młodzikiem, juniorem młodszym, właśnie wygrywał Olimpiadę Młodzieży. Na pewno wiele osób go zna. To środowisko strzeleckie w całej Polsce go zna. Ostatnio, no piętnaście lat temu był, zdobył brązowy medal indywidualnie na Mistrzostwach Polski Seniorów. Już po powrocie właśnie też z Bydgoszczy, reprezentując nasz klub strzelecki, jeszcze wtedy L O K Kołobrzeg, trenowaliśmy wtedy w Budzistowie, także teraz dalej powiedzmy kontynuujemy to nasze dawne dzieło. Jest sporo tych zawodników, którzy kiedyś właśnie byli w naszym klubie, wracają z powrotem do sportu, mają teraz może więcej czasu, więcej takich możliwości, żeby sobie postrzelać, no i chcą się oderwać od tej pracy codziennej, także to jest akurat sport właśnie dla tych ludzi, którzy chcą poczuć coś innego, nie tylko siedzenie przed telewizorem w domu, nie tylko powiedzmy no, spacery po naszym pięknym tutaj nabrzeżu, po, po naszych pięknych plażach kołobrzeskich, ale jeszcze właśnie spróbować czegoś innego, poznać ludzi z całej Polski, bo to jest jednak okazja. No i nie tylko, bo my też często wyjeżdżamy na zawody do Niemiec, Niemcy do nas tu przyjeżdżają, także też mamy te fajne stosunki z Niemcami, koleżeńskie takie z tymi klubami niedaleko z zagranicy, także też jest fajnie wymienić powiedzmy sobie z nimi swoje doświadczenia.
Kochani Państwo, zapraszam oczywiście serdecznie do naszej strzelnicy Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Panie Jacku, za chwileczkę tam wejdziemy, ażeby się pożegnać z Państwem, ale co mnie najbardziej cieszy, że ze strzelnicy korzystają praktycznie wszyscy, i młodzież, i dzieci, I osoby już powiedzmy, które czterdzieści lat dawno temu skończyły, czyli strzelnica dla każdego.
Tak, nie ma ograniczenia wieku, praktycznie od y, szkoły podstawowej do późnej starości, że tak powiem, można trenować i nie, nie ma to tam jakiegoś y, zakazu, że słaby wzrok, że coś. Każdego można nauczyć strzelać, tylko żeby były chęci. Jeszcze chciałem powiedzieć, że mamy jeszcze taki, taką małą niespodziankę dla naszych zawodników. Będąc w Bydgoszczy przez rok czasu y, próbowaliśmy dotrzeć do takiego utytułowanego trenera. Y, pochodzi ze Związku Radzieckiego, nazywa się Radomir Iwanow, który jest, y, wychował wielu, wielokrotnych mistrzów świata, mistrzów olimpijskich. No i zaprosiliśmy, przyjął nasze zaproszenie i będzie w lipcu i przeprowadzi nam takie konsultacje szkoleniowe dla naszych zawodników. Specjalnie przyjedzie tutaj, żeby nam y, nową jakość y, trenowania pokazać, starą rosyjską szkołę, że tak powiem.
Świetna informacja, także klub się rozwija cały czas, panie Henryku.
No tak, oczywiście, właśnie dobrze, dzięki tu mówię, kolegu Jackowi udało się właśnie załatwić, on prowadził rozmowy, udało się, ten pan jest bardzo sympatyczny, także powiedział, że oczywiście pokaże nam właśnie swoje doświadczenia, jakie ma, wymienimy się może tymi doświadczeniami i miejmy nadzieję, że to pomoże właśnie naszym zawodnikom osiągnąć jeszcze lepsze sukcesy.
My zapraszamy jeszcze raz serdecznie do strzelnicy tutaj wszystkich, czy to z pistoletu, czy z karabinu pneumatycznego postrzelać można sobie i spędzić miło czas. A panowie Jacek Niewęgłowski, obecny prezes, i pan Henryk Stranc, wiceprezes, byli państwa moimi gośćmi. Zapraszamy do strzelnicy. Dziękuję bardzo.
Zapraszam.
I kończąc naszą sympatyczną wizytę w klubie strzeleckim Kołobrzeg dzisiaj, yy, zajrzeliśmy do środka. Jesteśmy właśnie w strzelnicy, a tutaj, proszę państwa, Krzysztof Jerzewski, czyli bohater z Bydgoszczy, także w towarzystwie taty, pana Mariusza, dzielnie sobie radzą. Panie Krzysztofie, możemy przerwać na chwileczkę? Krzysztof Jerzewski. Panie Krzysztofie, jak tam w Bydgoszczy było?
W Bydgoszczy zawody były świetne, bardzo się udały. Bardzo na wysokim poziomie były te zawody, zawodnicy z całej Polski, z czołówki przyjechali. Wypadłem, no, moim zdaniem bardzo dobrze. Miejsce mnie nie satysfakcjonuje, aczkolwiek wynik był całkiem przyzwoity jak na mój poziom. Uderzę tam za miesiąc i myślę, że będzie dużo, dużo lepiej. Zakwalifikuję się moim zdaniem do eliminacji, do finałów. Także będzie, będzie dobrze za miesiąc na pewno. Teraz też nie było źle.
No właśnie, Bydgoszcz to jest taka kuźnia talentów strzeleckich i tak jak opowiadali panowie Henryk Stranc i Jacek Niewęgłowski, nawet zawodnicy, wychowankowie bydgoskich klubów tam byli za panem, a pan sobie świetnie daje radę. Od ilu lat już strzelamy, panie Krzysztofie?
Od czterech lat już strzelam, także to moim zdaniem jest w klubie niezły, niezły staż już.
Tutaj oczywiście profesjonalny kostium, profesjonalny ubiór, profesjonalny karabin.
Dokładnie, no, skompletowanie to kosztowało mnie trochę, aczkolwiek no, efekty widać już na tarczy, że to przynosi efekty, wyniki są coraz lepsze dzięki właśnie takim, takiemu ubiorowi F, profesjonalnemu.
No ale akurat pana tata strzela tak w koszulce polo i w spodenkach, czyli co? Czyli Kostium sprawia cuda, czy, czy nie? Czy, czy to są wymogi Związku Strzeleckiego Polskiego?
To znaczy, <laughs> on strzela akurat z pistoletu tutaj, <laughs> zbyt, zbyt dużego stroju tutaj nie ma, ale wszystko zależy od zawodnika. No można mieć świetny strój, a jeśli zawodnik nie będzie nic potrafił, to wyników nie będzie. Strój nie, nie sprawi cudów. Wszystko zależy od zawodnika. Będą umiejętności, będą wyniki, a strój to jest tylko taka poprawa.
No i święte słowa, jeszcze dwa słowa o karabinie, który tutaj prezentujemy. Walter, tak?
Tak, Walter. To jest, to akurat nie jest mój karabin, ale bardzo dobrze mi się z niego strzela, jest on dopasowany do mnie i, i, i po prostu celowniki są z mojego starego karabinu przełożone i strzela mi się z niego bardzo dobrze, jeszcze najwyżej coś się dopracuje, nie wiem, spust, coś ten i będzie, będzie, będzie dobrze.
My zachęcamy oczywiście wszystkich rówieśników pana Krzysztofa, także osoby starsze, do tego, żeby odwiedzały strzelnicę Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Być może, nie wiem, takie bywanie okazjonalne przerodzi się w pasję, tak jak u pana, że bez strzelectwa trudno będzie sobie wyobrazić codzienne życie.
No mam nadzieję, mam nadzieję, no. Z mojego gimnazjum bardzo, bardzo dużo osób strzela. Z...
Domyślam się, że gimnazjum numer dwa, prawda?
Tak, gimnazjum numer dwa, zgadza się, zgadza się. Wiele moich kolegów, koleżanek strzela tutaj razem ze mną. Mam nadzieję, że z roku na rok będzie ich coraz więcej, no.
Dziękuję bardzo za rozmowę i my jeszcze tatę zaczepimy, który się chowa jak może, tylko żeby nie wystąpić przed kamerą. Panie Mariuszu, dwa słóweczka. Dumny tata z syna?
No oczywiście, tym bardziej, że próbował już wiele i próbował w koszykówce, próbował w karate i te poszukiwania nasze odpowiedniej dyscypliny sportu dla syna okazały się chyba trafione w tej chwili, także mam nadzieję, że to się będzie w dobrym kierunku rozwijało i że przyjdą wyniki jeszcze lepsze niż są w tej chwili.
Ale widzę, że tata dopinguje synowi nie tylko w domu, na kanapie, ale również strzelając obok, obok niego.
No jest to sympatyczna dyscyplina sportu, tym bardziej, że tutaj w samym klubie są takie relacje, powiedzmy, rodzinne. Nikt tutaj na nikogo nie krzyczy, nikt nikogo nie pogania, każdy pracuje w swoim własnym tempie i wyniki przychodzą.
Kochani, to ja tych wyników zarówno synowi, jak i tacie życzę jak największych. Zresztą pan Henryk Stranc, Jacek Niewęgłowski to znakomici specjaliści i wiem, że tutaj krzywda się nie stanie Krzysztofowi, wręcz przeciwnie. My jeszcze raz zapraszamy serdecznie oczywiście do strzelnicy i na pewno pojawimy się z kamerą telewizji kablowej Kołobrzeg już wkrótce, ażeby opowiadać o kolejnych sukcesach naszych kołobrzeskich strzelców. Dziękuję bardzo panowie. Dziękuję, Dziękuję bardzo. Dziękuję.